Przepisów na sukces jest wiele. Członkowie Studenckiego Koła Naukowego Sukces poszukują tego związanego z bezpieczeństwem. Interesują ich bowiem wybuchy pyłowe w skali makro, czyli w fabrykach i piekarniach, oraz w skali mikro, czyli naszych kuchniach. Czym właściwie są wybuchy?
Wybuch, czy to z punktu widzenia fizycznego, czy chemicznego, jest procesem przede wszystkim, który generuje dużą ilość energii. Ta energia, jeżeli źle ukierunkowana jest, ma charakter destrukcyjny, niszczący. My skupiamy się w kole naukowym na wybuchach chemicznych. Wybuch chemiczny to typowa reakcja egzotermiczna, która wydziela dużą ilość ciepła. Ta ilość ciepła, która generowana jest podczas procesu spalania, powoduje przyrost ciśnienia i temperatury, który w niekontrolowanych warunkach może doprowadzić do zniszczenia instalacji chemicznych, czy to w naszych domowych warunkach, na przykład naszego piecyka. Ale żeby do tego doszło, to musi być kilka warunków spełnionych. Przede wszystkim wybuch charakteryzuje się tym, że musi być ograniczona przestrzeń. Mamy na początku pożar, trójkąt pożarowy, ale z trójkąta pożarowego musimy przejść do pięciokątu, który jest charakterystyczny. Tamten efekt zamkniętej przestrzeni może doprowadzić do intensyfikacji energii. Ale z punktu widzenia naszej kuchni, to ten wybuch chemiczny jest mniej prawdopodobny, ale możliwy, gdyż materiały, które znajdują się w naszej kuchni, mają taki charakter.
Jakie to materiały?
Dobrze, że pytasz. Przede wszystkim mąka, cukier, kakao, a także wiele innych materiałów spożywczych, bo mówimy przede wszystkim o materiałach spożywczych, one najczęściej występują w naszej kuchni. Ale z punktu widzenia przemysłu to wiele, wiele innych substancji jest. Na przykład tworzywa sztuczne, azotan amonu, będący naszą saletrą amonową. Wszystkie te elementy będą powodować zagrożenie wybuchowe. My z punktu widzenia naszego zainteresowania zajmujemy się tym bezpieczeństwem personalnym, czyli BHP-owskim, czyli zagrożenia dla pracowników, czyli wybuchy pyłowe. One są przede wszystkim głównym czynnikiem dominującym w przestrzeniach pracy. W dużych instalacjach przemysłowych, tak jak tutaj ta instalacja suszarnicza, to mamy charakter typowo półprzemysłowy lub przemysłowy, w którym przede wszystkim zagrożenie to także wybuch pyłowy, ale głównie skierowany na zniszczenie instalacji. My dbamy o to, żeby pracownikom się nic nie stało i żeby nasi pracownicy dbali o instalację w taki sposób, żeby nie doszło do jej zniszczenia, bo to ogromny koszt.
Jak taki wybuch pyłowy powstaje?
Jest to trudne pytanie, bo nie można odpowiedzieć w jednym zdaniu, więc postaram się troszeczkę to nakreślić. Kolumna do wybuchów pyłowych, w tym przypadku to jest kolumna, w której może dojść do wybuchu pyłowego, ma taką samą mniej więcej strukturę i budowę. Na samej górze dochodzi do rozpylenia materiału. Materiał, który opada wewnątrz, suszy się, odprowadzając z niego wilgoć, uzyskujemy suchy produkt. Jeżeli znajdzie taki hot point, gorący punkt, czy to z elementów mechanicznych, czy przegrzania termicznego instalacji, może dojść do samozapłonu. Materiał ma w większości swoją charakterystykę fizykochemiczną, czyli gdzieś własność taką, w której dochodzi do jej samozapłonu. Jeżeli przekroczymy ten punkt, to dochodzi do procesu najpierw spalania. Spalanie jest procesem tym początkującym. Potem dochodzi do turbulencji energii, rozprzestrzeniania się ciepła pomiędzy poszczególnymi cząstkami materiału, doprowadzając do nagle potężnego spalania, a w ograniczonej przestrzeni do wybuchu. I nie ma instalacji. Dlatego nasi studenci uczą się, jak zarządzać tym bezpieczeństwem, czyli uczą się, gdzie włączać, gdzie wyłączać instalacje, zwracać uwagę na gorące punkty, mierzą temperatury, sprawdzają warunki procesowe, ale także sami stosują okulary ochronne, dbają o to, żeby skorzystać z odzieży antystatycznej, gdyż wiedzą, że zagrożenia te wybuchowe nie pojawiają się znikąd. Musi być źródło zapłonu, a nim może być gorąca powierzchnia czy wyładowanie elektrostatyczne.
Po tym spotkaniu ze studentami z Politechniki Łódzkiej chyba już nikt nie ma wątpliwości, że w pracy czy w domu lepiej unikać wybuchowej atmosfery.